Trzecie miejsce w beach volley w Pruścach. Zadowolony jesteś z waszego występu?
Tak, jesteśmy bardzo zadowoleni z naszego występu, pomimo że zdobyliśmy trzecie miejsce ze swojej gry, jesteśmy pozytywnie zadowoleni. Daliśmy z siebie wszystko w warunkach takich, że no, nie szło oddychać nawet. Jesteśmy zadowoleni i tyle.
Z jakim nastawieniem generalnie jechaliście na ten turniej, bo par mocnych nie brakowało.
Z nastawieniem jechaliśmy takim, że byliśmy tak jakby faworytami, w sensie du- dużo osób nas obstawiało. My też zawsze jeździmy po to, żeby zwyciężać. No niestety nie udało się. Pary były mocne, drużyna z Gołańczy mocna, drużyna z Trzcianki mocna i drużyna z Poznania, która wygrała. osiemnasto i dziewiętnastolatkowie, jeszcze wszystko przed nimi, więc poziom bardzo dobry.
A jak oceniasz organizację? Bo nie był to wasz pierwszy występ w Pruśce.
W organizacji oceniamy na no, ciut niżej możliwe, że jak bym powiedział, będę szczery, niż w zeszłym roku, ponieważ jest wiadomo co jest, pandemia z koronawirusa i w sensie takim, że nie mogli zrobić tego na większą skalę, ale ogólnie zawsze Łukasza Zaranka oceniam na piątkę, mocną piątkę, więc pozytywnie oceniamy ten turniej.
Wystąpicie w kolejnych edycjach?
Jeżeli czas na to pozwoli i będziemy mogli, to oczywiście, i jeżeli się odbędzie bez żadnych kontuzji, to śmiało zawsze jesteśmy tam mile widziani.